Eksperci z Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości podkreślają, że pod względem liczby dzieci z nadwagą Polska zajmuje niechlubne piąte miejsce w europejskich rankingach. Dotyczy to wszystkich dzieci od wieku przedszkolnego po nastolatków. Szacuje się, że każdego roku w naszym kraju będzie przybywać 400 tysięcy dzieci z nadmierną masą ciała, w tym 80 tysięcy będzie chorować na otyłość. Małopolska razem z Wojewódzkim Specjalistycznym Szpitalem Dziecięcym imienia Świętego Ludwika już po raz trzeci podejmują walkę z opisywanym problemem, realizując kolejną edycję projektu Ruch i zdrowe odżywianie to moje wyzwanie. Do 30 czerwca 2025 roku szpital wesprze małopolskie szkoły podstawowe w edukacji uczniów na temat profilaktyki otyłości oraz zrealizuje w Małopolskim Centrum Rehabilitacji w Radziszowie program indywidualnego wsparcia dzieci z nadwagą i otyłością. Udział w zadaniu jest całkowicie bezpłatny. Panel pierwszy realizowany będzie w małopolskich szkołach podstawowych wśród uczniów z klas 1-8 oraz ich rodziców, opiekunów. Obejmuje m.in. dodatkowe lekcje aktywności fizycznej, warsztaty z zakresu zdrowego odżywiania dla dzieci i dorosłych, a także wspólne spotkania edukacyjne dla uczniów i ich rodziców. Dzięki dołączeniu do zadania uczniowie klas 1-8 małopolskich szkół podstawowych oraz ich rodzice wiele zyskają. Na jednego uczestnika przypadają dodatkowe 22 godziny zajęć aktywności fizycznej, warsztat z zakresu aktywności fizycznej dla rodziców, opiekunów, 3 spotkania z zakresu edukacji żywieniowej dla dzieci, 3 spotkania z zakresu edukacji żywieniowej dla rodziców, opiekunów, wspólne spotkanie edukacyjne dla dzieci i rodziców, opiekunów. Projekt obejmie łącznie co najmniej 2800 dzieci z klas 1-8. Panel drugi. Indywidualny program wsparcia dla dzieci zmagających się z nadwagą lub otyłością oraz ich rodzin. Poprzez pozytywne motywowanie dietetycy, fizjoterapeuci oraz psychologowie z Małopolskiego Centrum Rehabilitacji w Radziszowie pomogą dzieciom zmienić złe nawyki. Wśród planowanych działań znajdują się nie tylko konsultacje, ale również zajęcia ruchowe w salach gimnastycznych, ćwiczenia na basenie czy warsztaty kulinarne. W panelu drugim biorą udział uczniowie z panelu pierwszego, wytypowani na podstawie badania przesiewowego oraz dzieci uczęszczające do klas 1-8 w Małopolsce, które zostały zgłoszone indywidualnie. Można wziąć udział w panelu drugim, nie będąc jednocześnie uczestnikiem panelu pierwszego.
Każdy uczestnik panelu drugiego skorzysta z indywidualnych konsultacji z dietetykiem, indywidualnej konsultacji fizjoterapeutycznej, indywidualnego spotkania z psychologiem, weźmie udział w grupowych warsztatach kulinarnych, weźmie udział w zajęciach ruchowych w grupie, weźmie udział w zajęciach grupowych na basenie, wizyty kontrolnej u dietetyka i fizjoterapeuty. Więcej informacji na www.dziecięcyszpital.pl oraz na www.profilaktykawmałopolsce.pl. Patronat honorowy Łukasz Smółka, marszałek województwa małopolskiego. Zadanie zrealizowano przy wsparciu finansowym województwa małopolskiego.